Siemanko moi drodzy, witam was na odcinku z nadmorza. O kurwa! Cześć mordo, cześć wakaco- wakacjowiczu. Przed dzisiaj, na dzisiejszym odcinku witam cię na kanale Miłosz Koszyk, a dzisiaj przetestujemy sobie wiralowy kebab nad morzem w miejscowości Karwia. Będzie to kebab Kuźnia Kebab, także zapraszam was do oglądania, łapa w górę, sub, dzwoneczek. A teraz popatrzcie na piękne widoki za moimi plecami. Zobaczcie, jakie piękne, wzburzone morze. Moi kochani, jestem od, jestem od niedzieli na wakacjach w miejscowości Karwia i dzisiaj na odcineczku przetestujemy sobie, moi drodzy, wiralowy kebab, który tutaj w tej miejscowości jest, czyli to jest kebab Kuźnia. Kuźnia Kebab, polecany kebab oczywiście na TikToku, polecany kebab był też na YouTubie. Nie wiem, czy książulo go nie nagrywał, ale chyba nie nagrywał. Także sobie go przetestujemy. No i co? Zapraszam Was na ten odcinek, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i co? Jeżeli chcecie więcej filmów, na przykład z jakichś fajnych lokalizacji, to jeszcze do końca sierpnia może coś ogarnę, jakiś film. Może też z innego morza, na przykład z Gdańska albo z Gdyni, ale tego jeszcze Wam nie obiecuję. Także zapraszam Was na ten film. Ja wjeżdżam do miejscowości, jak przed chwilą widzicie, stałem przed znakiem, a teraz wjeżdżam do miejscowości Karwia i jedziemy na tego może pyszniutkiego kebaba Kuźnia. Kebab. Zamówimy sobie kebab oczywiście w bułce. Jak będzie z frytkami, to weźmiemy frytki. Do tego sos czosnek i bez pomidora standardowo. Także zapraszam Was na odcinek. Oglądajcie. Sorry za zrobienie smaku, bo będzie pewnie dobrze smakować. Zapraszam Was na film. Pozdro! Okej. Okay. O, sprawdźmy, co tutaj żeśmy dostali, kuźwa. Co my żeśmy tu dostali. Ale to wielkie jest. Ja pierniczę. Dobra. Ej, powiem wam tak, dostałem bardzo szybko. Nie spodziewałem się, że tak szybko dostanę. Wow, wow, wow. Ej. Ale on wygląda wypasiony, ty. O kuźwa. Czekaj, tylko trzeba go, trzeba go. Ej, ale szybko zrobiony, człowieku. E, bez frytek oczywiście. No sprawdź. Testujmy tego potwora. Ej, tu jest ogórek kiszony, ogórek świeży. Mmm. Ale dobre to jest.
Mm. Po pędzlowaniu prawie całego kebaba i mogę wam powiedzieć, co wchodzi w skład. W składzie tego kebaba było biała kapusta, czerwona kapusta, ogórek kiszony, ogórek cały, taki wiecie, zielony, e, mięsko, karkówka, karkówka, kurde, kurczak, przepraszam, kurczak oraz tu chyba jeszcze, yy, no i sos czosnek, oczywiście sos czosnek. Pomidora nie było i miałem jeszcze serfetę, ale za serfetę musicie dopłacić trzy złote, także serfeta i do, inne dodatki są za opłatą. Mm, dobra, co mogę powiedzieć? Jest to kebab wyróżniający się nad morzem. Mm. Bułeczka jest z, mm, z sezamem, bardzo dobra, bardzo dobra bułka. Mm. Jak trochę poleży, jest chrupiąca, ale miękka taka. Bardzo dobra bułka. Mm. I sos czosnek czuć dopiero na końcu. Mm. Na samym końcu słabo było jego intensywność czuć z góry, a bardziej na końcu. Także mm, podsumowanie zaraz z nadmorza. Zapraszam. No i witam Cię, mordo, na podsumowaniu tego filmu z nadmorza. Jesteśmy na plaży w Karwi i teraz do Was powiem parę rzeczy o tym kebabie, co jedliśmy przed chwilą. Jest to kebab, no może chodźcie sobie usiądziemy, o, no to słuchajcie mnie, moi drodzy. O, jakoś, że jesteśmy nad morzem. Powiem wam tak. Kebab, który jedliśmy przed chwilą, był no smaczny, smaczny był, powiem wam szczerze. Nie zaskoczył mnie jakoś tak, wiecie, że powiedziałbym, że to jest liga czy topka. Yy, powiedziałbym też, że ten kebab, który jedliśmy, jest nawet niezbliżony do tego, co jedliśmy w Kwidzynie, także yy, no nie, pod, nie podszedł mi, nie podszedł mi troszeczkę, bo dajcie znać w komentarzach, czy ogórek kiszony w kebabie wam się podoba, czy w ogóle, wiecie, wrzucanie ogórka kiszonego do kebaba, czy to jest dobre, czy to nie jest dobre, dajcie znać w komentarzu. E, no mówię, kebab składał się z czerwonej kapusty, białej kapusty, e, sos czosnkowy, kurczak, jak już się powtarzam drugi raz. Mm. No co mogę więcej powiedzieć? No jest to bardzo dużo ludzi w kolejce. Jak zobaczycie tutaj na przebitce, yy, wrzuci Oliwier przebitkę, jest bardzo dużo ludzi w kolejce, długo się czeka w kolejce. Sama, wiecie, sam odbiór dostałem bardzo szybko, tego kebaba dostałem. Nie spodziewałem się, tak, że tak szybko to będzie, yy, bo miałem numerek osiemdziesiąt i chwilę odszedłem, zamówiłem i już słyszę swój numer, mówię, dobra, fajnie, nie? Yy, także no, kebab dostaje ode mnie Mocną ósemkę, słuchajcie, jak, jak na kebaba nad morzem, w takim tutaj pięknym tle za mną. No to, to taka skromna ocena, wiecie, osiem na dziesięć. Smakował mi, no smakował mi, no nie żartowałem na początku, co mówiłem. Smakował mi, najadłem się, średnia wersja. E, tylko słuchajcie, jak będziecie brać kebaba z frytkami, to on jest bez warzyw. To musicie wziąć, jeżeli chcecie z warzywami, to bierzecie pierwszą opcję. Menu też tutaj wklei Oliwier, macie menu. Bierzcie pierwszy, a nie drugi, bo pier-, drugi macie tylko same frytki, mięso i sos, a w pierwszym macie wszystkie warzywa i tak dalej, bez frytek, nie? A no i za fetę dodatkowo trzy złote trzeba dopłacić. No i moi kochani, docieramy na zakończenie odcinka z nadmorza. Słuchajcie, docieramy na zakończenie materiału z testowania kebaba Kuźnia Kebab Karwia. E, słuchajcie, no tak jak powiedziałem na podsumowaniu, teraz wam to skrócę. Kebab osiem na dziesięć, składniki świeże, sos lekko taki, no nie, nie, nie tego, ten czosnek nie zaskoczył mnie jakoś, tak wiecie, nie był taki za łagodny, mógł być taki trochę ostrzejszy, ale to wiadomo, czosnek ma swoje tam plusy i minusy. Co do, mówiłem, ogórek kiszony, dajcie znać w komentarzu, czy pasuje wam ogórek kiszony w kebabie. Dla mnie to jest takie przełamanie trochę takiego kiszonego smaku, takiego z ogórkiem. Mi to pasuje, nie wiem jak wam, ale mi to podsmakowało. Eee, no i co, mówię, ocena osiem na dziesięć, e, przebitki widzieliście pewnie. Eee, no. Także moi kochani, dziękuję wam za oglądanie. Odcinek z nadmorza się pojawił, także niedługo wrzucam go na kanał, jak wrócę. I to tyle, to tyle, to tyle. Więcej filmów, jeżeli chcecie, to napiszcie w komentarzu jakich. I bo jeszcze mi został do przetestowania, zostało mi K F C California Summer nowe z Doritosami, także może, może niedługo się pojawi odcinek. A jak na razie to tyle. Zobaczcie jeszcze piękne fale nad morzem, zobaczcie jakie buzujące fale. Jutro może tam wskoczę do tej wody, bo dzisiaj jest chłodno. Także co, dziękuję wam za oglądanie, subskrybujcie kanał, łapkujcie w górę. Jak dobijemy dziesięć łapek, to będę zadowolony, jak dobijecie dziesięć łapek. Także wbijajcie łapki, subskrybujcie, bo mamy tysiąc czterdzieści subów, a lecimy po tysiąc pięćdziesiąt, także droga prosta już prawie do tysiąc pięćdziesiąt, a od pięćdziesięciu lecimy po tysiąc sto subów. Uuu. Także zobaczymy, czy do końca roku wbijemy tysiąc sto. To już od was zależy i ode mnie, jeżeli będę wrzucał filmy. Pozdro z panem, subskrybuj koszyka. Pozdro.